Krem z groszku z krewetkami i tagliolini sepia, czyli makaronowy film we współpracy z La Fileja, producentem rzemieślniczych ravioli i makaronów. Wciągamy blachę, na którą wędruje jeden por, dokładnie jego biała część. Jeden pomidor, którego przekrawamy na pół, jedna cebula też przekrojona, jedna gałązka selera naciowego, jedna marchewka, jedna główka czosnku. Następnie wszystkie warzywa polewamy oliwą i pieczemy w piekarniku nagrzanym do dwustu stopni przez dwadzieścia trzydzieści minut do zarumienienia. Pora na czterysta gramów krewetek, które obieramy. Film jak to zrobić znajdziecie na kanale. Mięso krewetek odkładamy zafoliowane do lodówki, a do dużego garnka wrzucamy pancerze i głowy i dodajemy upieczone wcześniej warzywa. Dolewamy dwa litry wody, solimy, przykrywamy i gotujemy na małym ogniu przez godzinę. Następnie odkrywamy, dolewamy dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów białego wina i gotujemy bez przykrycia na dużym ogniu przez dziesięć piętnaście minut, redukując. Następnie wyciągamy warzywa i pancerze, odcedzamy jeszcze bulion i gotujemy go na dużym ogniu, redukując o jakieś trzydzieści procent. Na patelni rozgrzewamy dwie łyżki masła, wyciągamy oczyszczone mięso krewetek i przekładamy na patelnię. Krewetki smażymy dosłownie przez trzydzieści sekund po każdej ze stron. Ściągamy z patelni krewetki. W garnku zagotowujemy dużą ilość osolonej wody, trzy ząbki czosnku obieramy i rozgniatamy. Na patelnię po krewetkach wylewamy oliwę, wrzucamy trzy ząbki rozgniecionego czosnku, podsmażamy przez trzydzieści sekund i wrzucamy trzysta gramów zielonego groszku. Zalewamy bulionem i gotujemy do miękkości. Świeżą miętę siekamy. Ugotowany groszek blendujemy, dodajemy posiekaną świeżą miętę, doprawiamy pieprzem, solą, mieszamy. Na patelnię przekładamy jedną chochlę sosu na porcję, wyciągamy jedną wiązkę tagliolini sepia La Fileja i gotujemy w dużej ilości osolonej wody zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Przekładamy na patelnię z groszkiem, mieszamy, potrząsając i przekładamy na talerz. Układamy krewetki, posypujemy świeżą miętą i gotowe.